No chciałabym mieć takie, wiesz, ładne, wyrzeźbione ciało, przede wszystkim schudnąć, ale nie chciałabym być tak umięśniona jak tamte laski na siłowni. Nie chcę tyle mięśni. A, no ta, w sumie racja. Przecież jej się robi tak łatwo. Przecież to jest tak, że można tak przypadkiem, tak... Y, Grażyna! Co to za kaloryfer? Skąd, skąd on się tu wzi- Widziałaś go wczoraj? Pierwsze widzę. Ty podnoszę bluzkę i kaloryfer. G- Grażyna! Ty no masz rację, Janusz, no. Wczoraj go nie było. To, tak jest! Ludzie na to latami pracują, a ona chce tylko schudnąć i nie chce być przy-, taką umięśniona. Nie chce tak zrobić przy-, tak przypadkiem, żeby, tak żeby się mięśnie zrobiły przypadkiem. Nie, nie, tak umięśniona to nie chce być. Więc ustalmy jedną ważną rzecz. Chcecie mieć ładną sylwetkę jak dziewczyna, która wam imponuje na Instagramie, czy na jakimś Facebooku, na YouTubie, gdziekolwiek? To posłuchajcie tego. To są mięśnie. To też są mięśnie. To też są mięśnie! Przepraszam, niepotrzebnie się uniosłem. Nie powinienem się unosić. Uff. To, moja droga, też są mięśnie. W związku z tym tak musisz zbudować mięśnie! <clears throat> Znów się uniosłem. Witam Was w nowym cyklu, no może nie do końca nowym, ale nowym formacie tego cyklu, mianowicie Fit Życie na co dzień. Cześć! Już od dłuższego czasu pracuję jako trener, jako dietetyk i mam styczność z mnóstwem kobiet. Naprawdę duża część osób, które o coś przychodzą, z jakimś pytaniem do mnie przychodzą, szczególnie dietą, to są właśnie kobiety. I nie bez przyczyny. Żyjemy w takich czasach, że jest duże parcie na to, że kobieta musi być wyrzeźbiona, musi być po prostu modelka, tak? Tylko ustalmy jedną część, drogie panie. Większość e, waszych pięknych kształtów tworzą właśnie mięśnie. Tak, oczywiście, układ kostny, wszystko to ma znaczenie, ale to jest, to są drobiazgi, na których nie ma sensu się skupiać, dlatego że one raz są często bardzo podobne do siebie i tak naprawdę to są szczegóły, a dwa, nie mamy na to wpływu. Nie jedyne na co mamy wpływ to na tkankę tłuszczową i tkankę mięśniową. I zaufajcie mi, wasze piękne kształty tworzą właśnie mięśnie. Dlatego jeśli chcesz zmienić sylwetkę na taką, może nie atletyczną, ale atrakcyjną, instagramową, fit, blogerka, szafiarka, czy co tam sobie wymyślisz, musisz zbudować mięśnia, który stworzy tę sylwetkę. Ale ja nie chcę być taka umięśniona jak te dziewczyny na siłowni, czy jakieś tam inne, nie wiem, kulturystki, czy kto tamkolwiek, trójboistki na Instagramie. I te pytania są, znaczy te zdania już są tak męczące, że ustalmy jedną konkretną rzecz. Te, te kobiety, takie kobiety, które tutaj widzisz, to jest, to są lata, lata pracy, wielka wiedza jej albo trenera, Często środki dopingujące. Potrzeba naprawdę dobrej genetyki. Ale najważniejszy dla Ciebie punkt to są lata pracy. Nie myśl, że pójdziesz w tydzień, miesiąc, czy nawet rok zrobisz na siłowni takie mięśnie, co ludzie budują latami. To nie jest tak, że kurde, no tak ćwiczyłam, chciałam być atrakcyjna, no i tak wyszło mi, że kurde, zobacz, jakie mam wielkie mięśnie. Tak, przy którymś razu się obudziłam, patrzę, Krzysiek, patrz, jakie, jakie mam kopyto, skąd to się wzięło? W jeden weekend urosło. Żeby mieć ładne ciało, musisz mieć mięśnie, które je właśnie w ten sposób wyrzeźbią i zmniejszyć tkankę tłuszczową do określonego poziomu, takiego, żeby zdrowie jeszcze było y, na miejscu, żeby być jeszcze zdrowym, żeby dobrze się czuć, ale też żeby dobrze wyglądać. W związku z tym ten odcinek poświęcamy właśnie temu, jak kobiety mają, powinny ćwiczyć, w jakich ćwiczeń używać, jak często, jak ciężko, jaki typ treningu obrać i czy w ogóle właśnie powinny ćwiczyć, chociaż na to już trochę odpowiedzieliśmy. To wszystko właśnie w tym odcinku. Ale mam dzisiaj niewyjściowy wygląd. No dobrze, więc skoro już wiemy, że powinnaś ćwiczyć, to teraz jak powinnam ćwiczyć? Są różne typy treningu. Mamy trening wytrzymałościowy, mamy trening taki typowo tylko nakręcający nas na spalanie tkanki tłuszczowej, powiedzmy typ cardio, aeroby tak zwane. Mamy trening hipertroficzny nastawiony na rozwój masy mięśniowej pod względem objętości. Mamy trening siłowy związany z rozwojem układu nerwowego. Oczywiście one wszystkie się ze sobą przeplatają, tam wszystko razem współgra, tylko te nastawienie ym, oznacza to, że jest przeważająca część treningu, która ma służyć właśnie rozwojowi na przykład siły, hipertrofii i tak dalej. W związku z tym, jaki trening najlepiej dla kobiet? Myślę, że najlepszą opcją i zdrowotnie, i sylwetkowo, patrząc w długodystansowo, jako na maraton, a nie na sprint, zdecydowanie trening siłowy, który również przysłuży nam się na lata starsze, kiedy ta sylwetka już będzie na pewno trochę gorsza, ale przede wszystkim zdrowie. E, musimy też o tym myśleć długodystansowo. W związku z tym trening siłowy. Co to znaczy siłowy? Najprościej mówiąc, małe powtórzenia, duże kilogramy, ciężkie złożone ćwiczenia, o czym za chwilę powiemy, e, i nie bać się ciężaru. Proszę Was, dziewczyny, nie bójcie się ciężaru. To ciężar zbuduje Wam piękną sylwetkę, nie branie jakichś maszynek i bardzo małych ciężarów i pompo-, nie pompowanie, no powiedzmy, no nie wiem, nawalanie tego trzydzieści dwadzieścia razy, tylko właśnie duże kilogramy, małe powtórzenia. Wasze ciało, czyli kobiece, zdecydowanie najlepiej reaguje na taki właśnie trening. I tutaj bardzo istotną kwestią jest to, że musimy bazować, tak jak wcześniej wspomniałem, na ćwiczeniach wielostawowych. To musi być osiemdziesiąt procent naszego treningu. Znaczy naszego, mówię waszego. Jakby utożsamiam się teraz z wami. Co to znaczy wielostawowy?
Zostały mi do omówienia dwa albo trzy punkty, więc mam nadzieję, że w siedem minut się wyrobię. Co to znaczy wielostawowe? To znaczy, że udział w tym ćwiczeniu bierze więcej niż jeden przynajmniej staw, większa ilość grup mięśniowych. Będą to ćwiczenia typu martwy ciąg, przysiad, będzie to bench press, będzie to overhead head press, czyli wyciskanie nad głowę, będą to hip thrusty, czy jakieś ćwiczenia z hantlami, tylko właśnie no nie izolowane, tylko na przykład leżąc na ławce. I czemu akurat takie? Dlatego, że jeśli myślimy o tym, co wcześniej powiedziałem, musimy mieć na uwadze to, że najpierw nasze ciało musi nauczyć się pewnych ruchów, musi stać się silnym w pewny, musi wykształcić swoją motorykę pod tym względem, żeby później w tych e, ćwiczeniach nie doznać kontuzji. Ćwiczenia izolowane nie nauczą nas ruchu, e, nie są tak wyraźnym i mocnym, mocnym bodźcem dla naszego organizmu, aby ta sylwetka się zmieniała. W związku z tym osiemdziesiąt procent naszego treningu minimum, a na początku powiedziałbym, że nawet sto procent powinny stanowić zdecydowanie ćwiczenia wielostawowe. Unikamy e, izolacji, szczególnie takich chamskich, w których opieramy po prostu rękę i jedyne co robimy to na maszynie, załóżmy, pompujemy biceps. To zdecydowanie jest nam na początku szczególnie niepotrzebne, zwłaszcza u kobiet. W związku z tym ćwiczenia wielostawowe. E, I od razu dam radę. Najważniejsze, co wydaje mi się dla kobiety, musi być martwy ciąg, przysiad e, i podciąganie. Dla samego zdrowia, patrząc długodystansowo, ale nawet i sylwetkowo, zdecydowanie te trzy według mnie są najbardziej istotne. I w związku z tym tak, to może teraz powiedzmy, jak często trenować. Kiedy nie jesteśmy jeszcze wystarczająco zaawansowani, żeby już samemu umieć rozpisywać plany, żeby już samemu umieć nauczyć kogoś nawet jakichś ćwiczeń złożonych, tylko jeszcze sami się zdecydowanie uczymy, jeszcze nie mamy jakichś większych efektów nawet sylwetkowych, wtedy traktujemy się jako zupełnego amatora i właśnie taka osoba zdecydowanie nie powinna przekraczać tych czterech dni na, w tygodniu na siłowni. Mówimy tu o treningu oczywiście siłowym, w związku z tym jeśli ma być to przeplatane jakimś małym cardio między tymi dniami, to jeszcze ma to sens. Aczkolwiek te treningi, jeśli powiedzmy są powyżej godziny, nie przekraczałbym nawet na początku dwóch dni w tygodniu, dlatego że nasz organizm nie ma takich możliwości regeneracyjnych na początku. My musimy go nauczyć pewnych, e, pewnego, e, na, napędzić pewien układ regeneracji, co przez pewien czas trwa. Dlatego zawsze ja, kiedy zaczynam z klientami, na początku umawiam się z nimi raz w tygodniu, później dwa, później dopiero trzy, kiedy już umieją coraz więcej. Ale nigdy nie polecam ćwiczyć więcej niż trzy razy w tygodniu, nawet kobiecie, która już jest bardziej zaawansowana, dlatego że zwyczajnie jest to zbyt obciążające dla organizmu lub będzie zbyt dużym marnowaniem czasu, bo te treningi musiały być bardzo lekkie, żeby nadążać z regeneracją, a tak lekkie treningi mogłyby być niewystarczającym bodźcem. I ostatnie, najważniejsze dwie rady na sam koniec dotyczące wszystkiego, czego teraz mówiłem. W treningu najważniejsza jest progresja, najważniejsze jest to, żeby nasza objętość treningowa, czyli praca wykonana podczas treningu, odsyłam do Masa dwa tysiące dziewiętnaście, w tej serii pokazuję, jak to wszystko działa od strony bardzo technicznej, na wzorach i tak dalej. W związku z tym ta praca musi być rosnąca, czyli powiedzmy tak w bardzo dużym uproszczeniu, kilogramy jak najbardziej to jest możliwe, powinny rosnąć w czasie.
I nie bój się kilogramów, naprawdę nie bój się kilogramów, dlatego że nawet kobiety powinny brać duże kilogramy i je zwiększać. I ostatnią rzeczą, którą powiem tutaj, yy, tak dodatkowo spoza tematu, ale zdecydowanie warte zauważenia, nie schodź drastycznie z kaloriami. To zniszczy Twoje zdrowie bardzo szybko i przede wszystkim zatrzyma redukcję. To nie jest tak, że nie jedząc nic chudniesz. Chudniesz, kiedy masz odpowiednio dobrany deficyt, a nie masakrycznie wielki deficyt. Oczywiście przez chwilę tak, będziesz chudnąć nic nie jedząc, robiąc sobie post. Ale tak czy inaczej skończy się to bardzo szybko, przestaniesz chudnąć i zaczniesz tracić zdrowie. A potem, żeby to zdrowie przywrócić, żeby móc dalej chudnąć, prawdopodobnie będziesz musiała wrócić do tkanki tłuszczowej sprzed całej redukcji. No to chyba nie ma sensu, prawda? I na sam koniec, dzięki, że jesteście, wbijecie na Instagrama, jest podany w opisie. Raz w tygodniu wypuszczam przynajmniej taki materiał, przynajmniej staram się. Jeśli to się nie dzieje, to znaczy, że zdecydowanie mam za ciężki miesiąc, w związku z tym, no przepraszam, tak samo jak w poprzednim tygodniu, nie miałem na to czasu, yy, tak wychodzi, chcę, żeby one były dobre jakościowo, w związku z tym nie robię ich na siłę, nie robię ich na szybko. Yy, I piszcie, czy macie jakieś pytania w związku z tym w komentarzach, żebyśmy poruszyli te tematy w następnych odcinkach tej serii. Zwykłe, przyziemne rzeczy, zwykłe, przyziemne sprawy. Piszcie w komentarzach, czy może z czymś się nie zgadzacie, a ja się żegnam. Cześć.